Hello, Jay.
Daję co najlepsze, czy to Daję co najlepsze, czy to Daję co najlepsze, czy to muza, czy to Daję co najlepsze, czy to muza, czy to e. Daję co najlepsze, czy to muza, czy to miłość. Nie dam ci nic więcej, chociaż tego mam tu kilo. Moje serce nie jest lekkie, ale nigdy nie zwolniło. Zaklepuję miejsce twoje, dawno się zwolniło, suko. Myślałaś, że wejdziesz, ale coś się spierdoliło. Popraw sobie kreskę, no i załóż maskę z dobrą miną. Serio myślisz, że się trzęsę na wasz kurwa widok? Suko, Szymi co rok lepszy jak jebane wino. Skumaj świnio w górę co rok jak jebany prorok. Patrzę ciągle w przyszłość, a to przeszłość mi funduje tą noc. Szymi soczek świat, bo syn nagrał smutny track. Możesz mówić Szymi sad, Szymi always happy, cause he haven't lost his mind. Ej, ej, ta wódka na stół, yeah, yeah. Brakuje nam snu, ej, ej. Tyle kontaktów, ej, ej. Ona jak jaszczur, ej. Napiszę kłamie, a to nie jest tak. Ty masz tą manię, bo żyjesz wokół tych kłamstw. Zrobię one tap, ani się waż. Ja wiem, kiedy ściągnąć mam jebany pas. To był pierwszy i ostatni raz. To był pierwszy i ostatni raz, kiedy zaufałem dupie dla ników no wart. Zrobię osiem nutek o niej, nim odejdę na ten drugi świat. Daję co najlepsze, czy to muza, czy to miłość. Nie dam ci nic więcej, chociaż tego mam tu kilo. Moje serce nie jest lekkie, ale nigdy nie zwolniło. Zaklepuję miejsce twoje, dawno się zwolniło, suko. Daję co najlepsze, czy to muza, czy to miłość. Nie dam ci nic więcej, chociaż tego mam tu kilo. Moje serce nie jest lekkie, ale nigdy nie zwolniło. Zaklepuję miejsce twoje, dawno się zwolniło, suko. Wiem, że szukasz we mnie dziś winnego, ale moje ego nie pozwala zejść mi na twój poziom zero. Szymi level sto, czuję się jak boss. Rzucam suce kość, kładę ją pod nos. Powiem ci to wprost, Szymi ma dziś głos. Siwką robię cross, łączę moje ciało z suki jak jebany most. Daję tą sukę do kosza, a wiem, że ona będzie szlochać, a taka jest moja robota, a patrzy na mnie jak na kota, a no bo nim już jestem w chuju, wasze brednie suko. Ja chcę ciągle więcej, przestań sobie grabić, zanim przyjdą konsekwencje. Dawno obstawiłem twoje miejsce, Szymi robi przedsięwzięcie.